Czołem, cześć, witamy na kanale Tramps. Dzisiaj będziemy próbować strzelać z łuku bloczkowego. Zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Kołczan z temu niecałe trzydzieści złotych, słuchajcie. A ja chciałem szyć ręcznie, ze skóry. No i będziemy testować.
O panie, sam środeczek. Dobrze wyzerowany.
Sześć trafień było. Nie było żadnego, żadnej strzały poza tarczę, także zobaczymy, jak będzie z dalszej odległości.
Pięknie.
A tu mamy sfatygowaną strasznie strzałę, bo bez lotek, także zobaczymy, jak będzie lecieć. No, widzicie, nie ma lotek, to jest słabo.
Jak nie ma lotek, to lipa.
Panu Bogu w okno. I tu mamy lotki kompletne i w tarczę. I ostatnia? Chyba ostatnia, nie?
Mhm. No, jak na pierwszy raz z łukiem, nie? Pacjent byłby niezadowolony.
Mój dom, moja twierdza. Nie przebiło? Nie przebiło. A łuk, żeby was nie skłamać, kupiłem jakieś cztery lata temu.
Za ile?
Za dziewięćset złotych. Myślę, że warto inwestować w takie rzeczy, bo, bo nie wiadomo, co się może wydarzyć za jakiś czas, nie? Odłożyłem łuk, bo idziemy powyjmować strzały z tarczy i będziemy robić drugą rundę i myślę, że troszeczkę jeszcze dalszej odległości. Także bierzemy i zobaczymy, co, jak dalej pójdzie w dalszej odległości.
Tutaj jest bez jednej lotki. Zleciała z boku, nie? Ale to bez jednej lotki, nie? To zobaczymy. Jest tam masywna. Od podstawowego kompletu. O, zleciała w drzwi. Prawie w środek teraz. O!
Siłownia trochę, nie?
No, powiem szczerze, że troszeczkę. Ale teraz Panu Bogu w okno poleciało.
Jak macie jakieś uwagi, jak poprawnie strzelać z łuku, to chętnie poprosimy o takie w komentarzach.
Tak, o nawet ona komentarze, a też nawet szkolenie, bo ja nie jestem omnibusem, ja to robię, że tak powiem, z ciekawości.
No to jakieś dwadzieścia metrów mamy chyba.
Zaraz zmierzymy krokami. O, znowu drzwi. Zobaczymy, czy wyjmiemy. Ostatnia, nie?
Mhm.
No i kurczę. Idziemy zobaczyć efekty. Oj, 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 oj.
Co tu się wydarzyło?
Ma moc. Dwie strzały są zepsute. Lotki nawet wyssało, nie?
No. Z około to było dwudziestu metrów.
dwudziestu metrów.
Przeleciały na wylot. No.
Jedna się połamała, widzisz?
No.
Ciekaw jestem, czy multitool mój yy, zdoła to wyciągnąć.
Ja powiem wam szczerze, że jestem pod wrażeniem tego oto, tej mocy, o. A to tylko dwadzieścia metrów. Nie?
Nie spodziewałeś się, że to taką moc ma.
Nie spodziewałem się.
Łuk bloczkowy.
Łuk bloczkowy, tak jest.
Takie trochę alternatywa, nie? Do broni palnej.
Alternatywa do broni, pod warunkiem, że jest się przeszkolonym, tak, w tym względzie, bo ja to robię, podkreślam, pierwszy raz.
No. Zapolowałbyś z tego?
Jakby było trzeba.
Tak.
Także odkładam i wyrywam.
I wyrywam.
Ale patrzcie, porysowane. Zobaczymy, czy lotki są.
Pewnie w środku. Jedzone. No.
Nie, no.
Takie pogięte tylko.
Da, pogięte, ale daje, da, dadzą radę jeszcze chyba. No, dadzą radę. A tu patrzcie, słuchajcie, to co mi się zrobiło wcześniej.
Wbiła się w ten.
Biła się w statyw i tylko łucznik o szlachetnym sercu będzie w stanie ją wyjąć. Także zobaczymy, czy jestem o szlachetnym sercu, czy też o kamiennym. No słuchajcie, chyba mam to szlachetne serce, bo udało mi się. Przebiło. Słuchajcie, przebiło na wylot.
Na wylot.
Widzicie? Tylko wiecie co? Że to jest chyba już umarł temat.
To wyobraź sobie, że to jest człowiek, w kość wpadło.
Nie chcę sobie tego wyobrażać, wiesz? Wolę o tym nie myśleć. Wolę tylko strzelać. Już, już po, po strzale. Niestety nie udało się.
Zam- łamała się ten grot.
No, złamała się, no bo to jest ten.
No niestety, słuchajcie.
Mimo operacji pacjent zmarł.
Mimo operacji pacjent zmarł, także.
Czekaj.
Taka jest siła, słuchajcie.
Ostrość.
A wiecie, dlaczego została wyjęta? Bo ona jest tu zlicowa- zlisowana z grotem.
Równo.
A tu patrzcie, teraz tutaj ta strzała ma tutaj, nie ma lica, jest wypukła. Dlatego nie chciała, dlatego się złamała, nie? Także dzisiaj yy, do wyrzucenia cztery strzały. Dla treningu robimy jeszcze jedno strzelanie i będziemy kończyć, bo trzeba jechać do rodzin. Strzeliliśmy ostatnią serię, także idziemy zobaczyć, co nam się udało ustrzelić, ile poszło Panu Bogu w okno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, Panu Bogu w okno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć w cel. Także, także myślę, że, że koniec końców i tak dobry rezultat jak na pierwszy kontakt dłuższy z, ze strzelnictwem, że tak powiem, łuczniczym.
Jedna się odbiła. Raz.
Wyciągamy, zbieramy się, także
I podsumowanie będzie.
tak jest. Strzały, jak widzimy, tutaj mamy jedną akcję i pięć strzał uszkodzonych, także do wywalenia, także trzeba się z tym liczyć, że komplet strzał będzie za jakiś czas trzeba by kupić, to kolejne pieniądze, także samo
Myślisz, że taki łuk jest w stanie dla osoby, która nie ma czym się bronić, zastąpić broń palną?
myślę, że jest w stanie, jeśli ta osoba, która y, jest w posiadaniu łuku bloczkowego, y, ma umiejętności, żeby się nim posługiwać, tak? Także koniec końców myślę, że warto zainwestować, jeśli ktoś lubi takie rzeczy oczywiście, nie? Tańsze to jest niż, niż broń palna, koniec końców, nie? I pamiętajmy, że jest cichsza i bez pozwolenia.
Bez pozwolenia.
Także Zastanówmy się nad tym głęboko, nie? W co zainwestować, nie? Także polecam, pozdrawiam, Dawid Zewar. Zasubskrybujcie, zalajkujcie i udostępnijcie. Czołem.